Hej, hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic trzy. Dziś mieliśmy sobie pogadać z tym staruszkiem Treslot. Ta, dobra, dolecimy sobie z nim pogadać. Treslot, stół alchemiczny, dobra, gadamy.
A, przybysz z odległych stron. Witaj w Nemorze, przyjacielu.
What the fuck?
Jesteś magiem ognia?
Magiem poszukującym prastarej magii. Tak jak wszyscy byli magowie ognia, przyjacielu.
Nie, co robisz? Nic. Nudzę się. A, a ty też. Aha, nom.
Co robisz?
Chcę uwarzyć pewną miksturę.
<gasps> Szok! What the fuck?
Niestety nie mogę zdobyć jej składników.
To miało brzmieć tak, jak ja powiedziałem.
Mogłem się domyślić.
Fejsowa gadanina, taką lubię. Jakich składników kto tu rządzi?
Kto tu jest szefem?
Dawaj.
Aby dowiedzieć się, kto włada Nemorą, będziesz musiał najpierw zaskarbić sobie szacunek i zaufanie jej ważniejszych mieszkańców.
Co wiesz o prastarej magii?
Gówno. O, sorry Bezi, nie do ciebie chciałem tak pyszczyć.
Dużo już mi się udało dowiedzieć. Szczególnie jednej rzeczy.
Pyszczyć do dostarców.
Znalazłem ognisty puchar.
Ja pier...
Niestety nie mam go komu powierzyć.
Dawaj.
Widzisz, trzeba go dostarczyć do Nordmaru.
Dajesz. No dawaj, dawaj.
Zaniosę twój ognisty puchar do Nordmaru.
Naprawdę? Hmm, kusząca oferta.
Dawaj.
Najpierw jednak musisz mnie przekonać, że jesteś wystarczająco silny i że mogę ci zaufać. Nordmar to bardzo niebezpieczne miejsce, a puchar nie może wpaść w niepowołane ręce.
Dali.
Rozumiem.
Skończyłeś, skończyłeś, skończyłeś.
Jakich składników potrzebujesz do swojej mikstury?
Rzadkiej lobelii zielnej. Rośnie jej trochę na zachodzie, tam gdzie kręcą się te wszystkie potwory. Nie jestem jednak aż tak stuknięty, aby walczyć z tymi bestiami.
Bo jesteś cipą roku.
Dostarczę ci te lobelie.
Jestem ci bardzo wdzięczny. Potrzebuję pięciu roślin. Tylko nie daj się pożreć, dobra?
Hehehehe. Nie zaśmiałem się. Dobra, spoko. Dostarcz Treslotowi rzadką roślinę lobelię zielną. Ale tuneligi, co znajdziemy na końcu. Boom headshot! Nic. Tylko jakiegoś starego wyjadacza.
Lepiej uważaj. Jeśli coś popsujesz, będę miał kłopoty.
Farmon twierdzi, że napadłeś na jego farmę.
A to ty śmieciu?
Co? Nie wiem nic na ten temat.
Niezły z ciebie buntownik. Zamiast walczyć z orkami, okradasz bezbronnych wieśniaków.
No właśnie.
Cii, nie tak głośno. Proszę, to jest złoto, które zabrałem Farmonowi.
Raczej nas nikt nie usłyszy. O.
Możesz je wziąć. Jeśli szef się o tym dowie, nakarmi mną orków.
Wiesz, że i tak powiem. Tylko, że nie wiem.
To jest.
Kto jest szefem w Nemorze?
Nikt ci jeszcze nie powiedział, co? Więc ja też na pewno tego nie zrobię.
Zdradź mi imię waszego przywódcy i to już.
Bo co zrobisz? Złożysz na mnie oficjalną skargę? Poskarżysz się mojemu przywódcy?
Zabiję cię.
<laughs> Przemyśl to sobie, głupku.
No i masz, kurde, po ryju, śmieciu.
Uderzyłeś? O, o!
No sorry, ja się nigdy nie, nie cackam z takimi frajerami. A on mnie wyjątkowo wkurzył. A jeszcze sobie tylko sprawdzę tu. No. Y, to był szybki atak <laughs> na Hengleya, kufer. Dobra, tu raczej nie będzie nic przydatnego, ale śmieć z ciebie, wiesz. Czy paroku.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Lubisz to? Dali, wstawaj, śmieciu. Ja pierdzielę, masz już całe życie.
Następnym razem cię zabiję.
Nóżka ci coś drętwieje. E, e, co nie, co nie? Nie. Dobra. No, wreszcie wstałeś.
Sprzedajesz te rzeczy?
W zasadzie mam tylko ich pilnować. Ale jeśli zaproponujesz dobrą cenę, nikt się nie musi dowiedzieć.
Nie, no śmieciu już się nakapuje, gdybym wiedział na kogo, to na pewno.
Ej, a może chciałbyś się trochę podszkolić w złodziejskim fachu? Oczywiście za odpowiednią cenę. Nic za darmo. <laughs>
Mm, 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 mm.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
Jesteś tak zabawny, że kiślem z dupy można się zesrać. No już mnie czegoś o targowaniu się. Naucz mnie tego, albo jeszcze raz cię stuknę kilka razy. Znaczy stuknę. Zestukać cię.
Pokaż mi swoje towary.
Zastuknąć cię. Masz kasę, masz kasę. No i bardzo dobrze. To ci sprzedam, to ci sprzedam. Kurde, nie wiem czy to mi... A, kij. To ci sprzedam, to ci sprzedam, to ci sprzedam. Orkowa kusza, kusza. Zużyte, to jest lepsze. Kusza, o, to jest dobre. Me gusta, jak się nauczę tym tylko obsługiwać będzie. Zajebiście. Miecz asasyna, to jest też mi zbędne. To. Niepotrzebne mi jest tyle tego świecidła. To ci opylę. To ci opylę. To ci opylę. Dobra, więcej nie chcę. Dawaj złoto, śmieciu. Tylko tyle? Oż ty chamie zabity. Dobra, dawaj jeszcze wytrychy. No. Nice to meet you. Dobra. Yy, jakbyśmy wiedzieli, mi się zdaje, że on jest w końcu yy, przywódcą tych buntowników. W końcu, no, mag ognia, najmądrzejszy, najstarszy i yy, włada magią, więc mi się zdaje, że raczej on by był.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Jak już to on. A na razie, dobra, yy, gdzie my jeszcze nie byliśmy? Dudley, z tobą gadaliśmy, nie? Gadaliśmy. Yy, buntownik, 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 dobra, tu byliśmy, kurde.
Tylko tego nam trzeba. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Fritz. Dobra, to my chyba nie byliśmy jeszcze. Na wprost, jak w mordę strzelił.
Yy, buntownik, buntownik. Dobra, tutaj byliśmy, ale tu... Nie, tu nie byliśmy i tu też nie byliśmy. I... i, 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 i co? No i jajco, nie? Huhu, Las Vegas. Russell.
Witaj w Nemorze, obcy! Przyda nam się taki osiłek jak ty.
Ty tu rządzisz?
Nie zdradzamy tożsamości naszego dowódcy byle komu, przyjacielu. Gdyby orkowie dowiedzieli się, kogo muszą zabić, żeby Nemora padła, gość byłby trupem.
Rozumiem. Potrzebujecie więcej ludzi?
Z całą pewnością potrzebujemy kogoś silnego, kto by strzegł dolnego wejścia do Nemory. Jeśli nie będziemy się pilnować, orkowie w końcu nas pokonają. Jeśli spotkasz kogoś, kto mógłby się do tego nadawać, sprowadź go tutaj.
Czym mogę pomóc?
I już kolejny quest.
Możesz nam użyczyć swej siły. Przy przejściu na pustynię zatrzymała się ostatnio karawana asasynów. Twierdzą, że zębacze wymordowały kupców. Jeśli się pośpieszymy, to możemy zabrać ich towary.
Odzyskam towary z pustyni.
No dobra, tylko uważaj na zębacze. Na pewno wciąż się tam kręcą.
Zębacze to ja... To co ja. Nic, po prostu zabiję. Dobra, no i tu jeszcze jest jakieś przejście buntowe. No i jeszcze kol. No i koleś chyba z ostatnim questem, co nie?
Odłóż broń.
Rozprój. Ja chcę go zabić. Śmieciu, dobra, dajesz. Chodź, przyjacielu. Taki fajny piesek. Miałem kiedyś takiego dużego psa, niestety już nie mam. Dobra. Dajesz, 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 dajesz. Dobra, no i dead. Dead. Kurde, te szkielety to są jakieś... Co to mogło tutaj chodzić kiedyś po tym... Po tej Myrtanie? Co? Bo ja nie wiem. Dobra, Ryndel.
Uważaj, gdzie leziesz. Tam jest niebezpiecznie.
A cóż jest tam takiego groźnego?
Tereny na północ od Nemory są zamieszkane przez potwory, bracie. Najgorsze są te wielkie, parskające. Nie zbliżaj się do nich zanadto, bo schrupią cię z kosteczkami. Nawet ja, doświadczony myśliwy, sam bym się nie wyprawił na te bestie.
Mamy taką samą zbroję.
Zabiję te parskające potwory.
<laughs> Haha, no to czeka cię trudne zadanie. Proszę, weź te mikstury lecznicze. Będą ci potrzebne. Te bestie są twarde.
Ty jesteś tu szefem?
Nie powiem ci tego, obcy.
No dobra. Nie powiem ci tylko obcy. No dobra. Co by to nie było, mamy broń, a tylko sobie mankę uzupełnię. Zając? Raczej to nie zając. Kurde, tak mało mamy tych mikstur many, aż mi żal. Trzeba by sobie dokupić, tylko że są lekko drogawie. Kamienny korzeń. My jeszcze nie dostarczyliśmy mu tych korzeni? Fuck. Trzeba będzie kiedyś się hajżnąć tam i mu dostarczyć. No. Czarny robar.
Aaaa! Skąd wy macie taki towar? Nie! Tak, ciągle nie wiem dlaczego to mam. Dobra, gdzie są te... To jest serio, to no bez jaj. Kurde, gdzie one są? Tam gdzieś? Tam. What the fuck? Ja pierdzielę, kurde, nie wiem dlaczego się tak przestraszyłem. Dali, zabij. Fuck! To go nie zabiło! Fuck, ale tak mu życie mu, że muszę go do... Dobi, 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 dobi i spieprzaj, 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 bez spieprzaj. Ja pierdzielę, jakie to jest silne. What the fuck? Parskający potwór. Ej, no trafiłem gnoja jakby tej... Ja pierdzielę. Trzeba go wydupić, ale kurde, odebrałem mu... Aha, no faktycznie, dobra. Nie, no bez jaj! No. Ja pierdzielę, jakiego ja mam cela zarąb... Zaczebistego z tego łuku, to nie pogada. <laughs> Łatwiej otworzyłeś paszczę. Dobra. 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 Coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Dobra, ostatnia strzała. I trzeba będzie użyć miecza. Dobrze, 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 dobrze! Lubisz to! pięćset doświadczenia. Dobrze, kuferek. O, miksturka many. Przyda się. Na pewno się przyda. Lobelia zielna. To mieliśmy wziąć dla niego. Tak też coś myślałem, że to będzie właśnie ta roślinka. Lobelia zielna. Ile on chciał jej? Pięć. No to mamy już trzy. I jeszcze jeden stwór, którego trzeba wydupić. Szczerze myślałem, że to będzie trudniejsze. Kurde, ale tyranozaury takie wielkie. Fu. Ble. Ka-ching! Osiem zębów. O, jest kolejny kufer. Zarąbiście, dobra. Gdzieś tam musi być jeszcze jeden stworek. Słabe te rzeczy jak nic. Jest. Parskający potworek. Dobrze, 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 kurde. Trochę za blisko, trochę za blisko. Jeszcze byś mógł chwilę poczekać. Dobra, już nie. <laughs> Jakie combo. A już myślałem przez chwilę, że go zabiłem, bo tak mi doświadczenie poleciało, ale dobra, już dedasz, dedasz, dedasz. I proszę, zabij trzy potwory, Nemora plus dwadzieścia, doświadczenie łącznie plus dwa tysiące, plus te zabite potwory będzie około trzy tysiące pięćset, coś takiego, nie wiem, dobra. O, tym też mogę zasterować Q i A.
Lobelia zielna, czwarta. Jeszcze jedna jest nam potrzebna. Zębacz. I hate you. Silne to, że nie zdycha po jed... O, kurde, i szybkie, i szybkie to. Kurde, przecież myślałem, że ty jesteś wolniejszy. <laughs> Ale uniki robię. Widzisz, jak to jest fajnie? Jak ktoś robi takie... O, takie uniki, jak ja tak macham tym mieczem. O, i tu jest piąta. Pięć chciał, nie? No i proszę, I'm the best. Bo zabiłem trzy parskające potworzaskiej. Proszę, proszę, proszę.
Parskające bestie Nemory odeszły w mrok dziejów.
A niech to!
Jak pięknie powiedziane, Bezi.
Doskonałe wieści! To znaczy, że możemy się dla odmiany trochę odprężyć. To daje ci prawo do udziału w podziale złota, obcy.
Więc
Powiedz mi, kto tu jest szefem, natychmiast.
Nie ja w każdym razie. Więcej nie wolno mi powiedzieć.
przynajmniej zawsze coś.
Naucz mnie czegoś o polowaniu.
Naucz mnie czegoś o polowaniu, bo chyba za dużo tego nie mam. Chcę rozwinąć moje zdolności łucznicze.
Nie jesteś na to gotowy. Tak trzymać.
Tak.
<clears throat> Dobrze.
Chcę rozwinąć moje zdolności łucznicze.
I teraz.
Bądź szybki, ale i spokojny. Musisz mieć pewną rękę i dobre oko.
Znowu jest to głupie echo.
Inaczej zmarnujesz tylko strzały.
Pokaż mi, jak zostać myśliwym polującym na grubego zwierza, jak zostać łowcą orków.
Nie jesteś na to gotowy.
Gruba zwierzyna, jak podkradać się do dzikich zwierząt. Dobra, to nam na razie styknie z tych... Z tego doświadczenia całego, co tu możemy nabyć. Dobra, z tą gadaliśmy, faktycznie już nawet troszkę się zapomniało. Buntownik Dudley. No to co, trzeba będzie się przejść chyba na pustynię, bo to jest jedyny quest, który nam teraz pozostał, jakby to powiedzieć, w Nemorze.
Dobrze ci radzę.
Ojej, nie, o wiele więcej. Rzadką roślinę lobelię zielną, towary z pustyni, na pewno nie zniszczę, nowy człowiek. Yy, kto to chodzi w Nemorze? No to to się zrobi potem. Dostarcz Treslotowi rzadką roślinę lobelię zjebną. Dobra. No to to już sobie wyjaśniliśmy. Proszę.
Proszę, masz tu tę swoją lobelię.
Fantastycznie! Mam nadzieję, że te bestie nie sprawiły ci zbyt wielu problemów. W ramach zapłaty przyjmij te mikstury.
W ogóle. O, manki, dzięki.
Daj mi swój ognisty puchar.
Dobrze? Powierzę ci ten cenny artefakt. Mam nadzieję, że dotrze do moich braci w klasztorze.
Zobaczymy. Powiedz mi, kto tu jest szefem.
Nadzieja umiera ostatnia.
Pomów z innymi. Na pewno nie ja, przyjacielu.
Ty jesteś.
Pokaż mi swoje towary.
Nie ty? Nie ty? No jak nie ty? No na pewno jesteś ty, no. Kurde. A miałem już taką ripostę. Takie i co, a nie mówiłem? No niestety. To nie zawsze to samo. Nie zawsze wygrywam. I'm the best. Dobra. Yy, zajebiście, zajebiście. Idziemy dalej. Tyler, Finlay, z wami już gadałem. Trzeba by się przejść gdzie? Na pustynię. No. Pójdziemy sobie tędy na wprost. I właśnie, bo może to jest człowiek jak dla Okary, że jest gdzieś schowany. Trzeba go znaleźć. Smutny, błąka się, jest obłąkany. Ale musi być silny, sprawny fizycznie, umyślnie. Nie tak jak ja. Nie mam ani tego, ani tego. A trzeba być. W sumie to dlaczego nie, co nie? Lubisz to? Uwielbiam to lubić. Uwielbiam to mówić. Lubisz to? <laughs> Dobra, dobra. O, nice to meet you.
Zaczekaj, ja cię skądś znam.
Karlenie.
Prawie wszyscy mnie tu znają.
Nie byłeś aby paladynem? Jestem pewien, że walczyłeś przeciwko orkom. Widać to po tobie.
No cóż, jestem doświadczonym wojownikiem.
Domyślam się. Mnie też trochę znają w okolicy.
Jestem zajebiście skromny.
Chyba mógłbym cię nauczyć paru rzeczy. Gdybym tylko wciąż potrafił się posługiwać magią runiczną. Bez niej jestem tylko cieniem tego, czym byłem kiedyś.
Co tu robisz?
Czekam
Na co?
na okazję, żeby skorzystać ze swoich umiejętności bojowych. Wciąż mam do wyrównania stare porachunki.
Co zamierzasz zrobić?
W czasie wojny miałem towarzysza. Nazywał się Kurt. Był paladynem, jak ja. Ramię w ramię walczyliśmy za króla. Ale kiedy przegraliśmy wojnę, Kurtowi zupełnie odbiło. Zaczął okradać i zabijać bezbronnych wieśniaków. Stał się zupełnie inną osobą.
Gdzie jest teraz Kurt?
Zadaje się z najgorszymi opryszkami w krainach centralnych. On i jego banda grasują przy przejściu do Warantu. Atakują każdego, kto próbuje ją przekroczyć.
Co zrobisz z Kurtem?
Poprzysiągłem sobie, że go powstrzymam. Muszę go zabić, zanim narobi dalszych szkód. Trzeba tylko jakoś się do niego dostać.
Buntownicy z Nemory potrzebują nowych ludzi.
Zastanawiałem się nad dołączeniem do buntowników, ale najpierw chcę skończyć to, co zacząłem.
Co wiesz o ognistych pucharach?
Mm, niewiele. Tylko tyle, że szukają ich magowie ognia. Wydaje mi się, że jeden należał kiedyś do Kurta, ale mogę się mylić.
Rozumiem.
Hmm.
Dlaczego Kurt tak się zmienił?
Po prostu nie potrafił się pogodzić z naszą porażką. Próbowałem przemówić mu do rozsądku, ale w końcu zwrócił się przeciwko mnie.
Razem możemy pokonać Kurta.
Widzisz? To jest właśnie okazja, na którą czekałem. Wyciągnij broń i podążaj za mną. To będzie ciężka bitwa.
Tak, no to chodźmy. Gdzie? Myślałem, że jest tam gdzieś. Tam jest gdzieś pustynia, widzę taki piach. Tam? No na pewno nie tam. Gdzie ty idziesz? No dobra, zaufam ci na razie. One minute dead. I więcej tego nie zrobię. Dobra, no to niech ci będzie, pójdziemy. Tak jak ty lubisz. Ej, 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 bo ja jeszcze miałem jakieś towary wziąć. Właśnie zapomniałem o tym. O, fajnie, nie mogę cię nawet ciulnąć. To fajnie, nie będziesz mi się... O, jest jakaś droga pustynna. Nice. Zębacz. I kill you. Yy, o, jest domek. Dobra, wiecie co? Tu sobie skończymy ten odcinek. O, tylko zabiję tego zębacza ostatniego.
O jedną parszywą bestię mniej.
Jebacza. Dobra, no i tu sobie skończymy ten odcinek. Kurde, jeszcze ostatni zębacz.
O jedną parszywą bestię mniej.
I tu sobie skończymy ten odcinek. Pójdziemy do tego domku i rozprawimy się z Kurtem. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie. Trzymajcie się. Narka.